Kolejny dzień zaczynamy i witam was bardzo serdecznie, bo dziś jest znowu dzień w pracy. Ja tutaj wolałbym sobie... A nie, majtek to nie potrzebuję zmieniać, skarpetek też nie. Czy na komputerze wszystko działa? Działa. Dobra, nie zapomnijcie zostawić oczywiście łapki w górę, bo jest to mega ważne. Ja idę teraz odłożyć szybko rzeczy do jakiejś skrzynki, bo te pieniądze to bym wolał chyba zostawić. Dobra, w lodówce zostawię te pieniądze, niech mi będzie. Nie mogę ich tutaj włożyć? Dobra, jedzonko zostawię, mniejsza. Tutaj mogę schować pieniądze? Mogę. A, dobrze, w piekarniku schowałem, nikt się nie domyśli. Dobra, a więc teraz jadę szybko do pracy, bo już jest dzionek. Ale zobaczycie, co dziś będzie się działo, bo to nie będzie zwykły dzień pracy. No, ale kontynuując, który samochód był zatankowany? Ten był zatankowany, dobra. A więc jedziemy do pracy. Dziś niby zwykły, normalny dzień. Mam nadzieję, że będzie naprawdę fajnie się dziś pracowało. Zobaczymy, czy wszyscy będą w pracy. Fajnie by było, gdyby wszyscy byli w pracy, bo mam do pewnych osób tutaj propozycje, ale zobaczymy, czy ta propozycja będzie im pasowała. Dobra, tutaj chyba już zapoznałem się trochę w tym mieście. Tak, dobrze pamiętałem. Okej, to jest cały czas ta ciężarówka. Tutaj zaparkujemy. Okej, pięknie. Dobra, zaparkowane wszystko i znowu dzień w tej pracy. Super. I znowu te krowy tam. Ej, a tą dziewczynę pamiętam z wczoraj. Cześć. Co to się stało? Co się stało? W czymś pomóc?
Jestem wkurzona na ten bank. Po prostu to jest jedyny bank w okolicy, a nie chcą mnie tu obsłużyć, bo obsługują tylko osoby grające w Brawl Stars.
No. No dobra, to jest trochę racji, zgodzę się z tobą. Powiem ci tak, chciałabyś się na nich odegrać?
No pewnie, żebym chciała.
Dobra, to dziś o 21:00 bądź tutaj przy kolumnie i wszystko ci wytłumaczę, ok?
Okej, okej.
Dobra, no to do zobaczenia, cześć. O, dobra, już jedną tutaj wtajemniczyliśmy.
No.
Dobrze, to są kolejni. Cześć! Siema! El Primo, co ty robisz? Co to jest?
Nie, na posterunku zawsze. No.
Wszystko ok? Tak? Okej, dobra, tego nie widziałem. Ja, kolejny normalny dzień w pracy. O, hej Spike, czemu tak się zmniejszyłeś?
No wczoraj się trochę pobawiłem, usnąłem i się tak obudziłem.
Ja, no dobra. Wszystko tam u ciebie dobrze?
Chociaż jestem twojej wysokości, mogę ci patrzeć w oko.
Aha, okej, no w sumie racja, okej. No spoczko. Cześć Timo, co tam u ciebie?
Cześć.
No, źle, bo patrz, ile papierkowej roboty mi dali, ja muszę.
Ja, ale dużo ci dali, no.
To jest naprawdę.
Wkurza cię to?
No wkurza, bo za dużo dostaję, na przykład Spike dostaje prawie nic, a ja dostaję wszystko za nie.
Chodź, Timo, na chwilę. Chodź, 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 chodź. Słyszałem, że w tej robocie ciebie nie szanują dosyć i że chciałbyś więcej zarabiać.
Tak, tylko że no, chciałbym premię jakąś za to.
Okej, dobra. O 21 napadamy na bank Brawl Stars. Co ty na to? Weźmiesz i wyniesiesz tyle forsy, ile uniesiesz w rękach.
No ja wchodzę w to.
Dobry pomysł?
A gdzie się spotykamy?
Spotykamy się tutaj i nie wychodź z pracy. Powiedz, że musisz się czymś zająć, okej? Dobra. Cicho, cicho, bo tutaj przyszła ta sekretarka.
Okej.
Dobra, wróć na miejsce. Dobra.
Ale czekaj, pamiętaj, że jestem hazardzistą i masz tutaj.
No, no. O, dzięki! Ale super, dobra, czekaj, to ja muszę schować trochę pieniędzy. Tutaj trochę już schowałem. Dobra, cichutko, cichutko. Kolejny super dzionek, ale ja nie mam komputera. Ej, ja nie mam komputera. Ej, chłopaki, macie komputer? Bo nie mam na czym pracować.
Ja mam, ja mam.
O, okej, to Spike, pomożesz?
No dobra, to czekaj, wyciągnę.
Okej, dobra, super. O, tutaj pizzy trochę leży.
Nawet mam dwa, który byś chciał? Taki czy taki?
No, ten nowszy poproszę, żebym mógł ogarniać.
To ten, proszę.
Okej, dobra. O, dobra, super, dziękuję bardzo.
Proszę.
Dobra, tutaj sobie połóżmy. Okej, zwykły dzionek, ale super. Dobra, teraz trzeba trochę pochodzić i poszperać. Tutaj Spike pracuje. Timo też. Co się u góry dzieje, sprawdzę. O, tutaj jest prezes. I dzień dobry, panie prezesie. Dzień dobry, pani sekretarko.
Dzień dobry.
Wyspani?
Dzień dobry.
Wszystko dobrze?
Mhm. No to super.
Okej, to dobrze, dobrze. To ja tam idę dalej pracować.
Dobrze.
Dobrze.
Proszę kontynuować.
Dobrze, tutaj teraz tędy przejdziemy. Idę do Leona, bo pamiętam, że Leon też nie był trochę tutaj przez bank doceniany. Tu, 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 tu. Siema Leon, co tam u ciebie?
Siema. A dobrze, a u ciebie?
Słyszałem, że ogólnie tutaj w tej pracy to ciebie tak niezbyt szanują.
No,
Tak siedzisz tutaj, tak masz tyle mocy i tyle możesz robić, a siedzisz i pilnujesz jedynie banku. Masakra. Okej, mam pomysł. Czy chciałbyś dużo zarobić?
no, a w jaki sposób?
Okej. Wchodzisz w to czy nie? Powiedz mi od razu.
Dobra, jak wchodzisz, to git. Mianowicie, trzeba, to znaczy trzeba, obrabowujemy bank. Bank Brawl Stars.
Uuu.
Co ty na to? Tylko, okej.
No dobra, ale żeby mnie nikt nie wykrył.
Nie, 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 spokojnie, mam już osoby załatwione. Tylko po cichu, bo może ktoś tutaj przyjść za chwilę. Dobrze.
Witajcie panowie.
Cześć, co tam u ciebie? A co?
No, wiesz, kontrola taka, prezes.
A co wy tutaj tak, prezes cię przysłał?
Tak, szef przysłał.
Znaczy się nie, po prostu kontrola każdego budynku, wiesz, podchodzę i mówię, ten.
A, dobrze. Kontrola. A, dobra.
Trzeba pilnować sejfu, gdzie jest ponad miliony.
No tak, to jest racja. Nie, ja to z Leonem sprawdzałem, czy nie śpi, czy tam wszystko dobrze u niego, bo wiecie, ja zawsze przychodzę do pracy i się witam z każdym. Dobra, to Leon, to potem się widzimy na tym burgerze po pracy, okej? Tak, tak.
Burgerze mogę z wami, proszę.
Nie, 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 no niestety musimy we dwójkę, bo Leonowi się żona tam,
A, no,
A co tutaj się dzieje?
wiesz, i to... A, dzień dobry, panie prezesie, rozmawialiśmy na
Dzień dobry.
pan nie przysłał, ja tu pilnuję ich tu.
burgera się... Na burgera się umawialiśmy z Leonem i tutaj wszystko pasuje, gitarka, gra.
Mam nadzieję. Mhm.
Prawda, Leon?
Mhm.
Tak, tak.
Tak, no właśnie.
Ciekawe.
Dobrze, to ja idę pracować dalej.
To może zaproszę szefka na herbatę.
O, albo na wodę.
Albo na wodę, o. Co pan woli?
Dobrze, to do zobaczenia, Leon.
O, to też pójdę.
Trzymaj się. Do zobaczenia po pracy. Dobrze, dobrze.
No to.
Okej, dobra, jest wszystko załatwione. Konspirka full jest. Okej, dobra, wszystko jest zrobione, ale ty rzucasz tym hajsem, Timo, ja nie mogę.
No, trzymaj.
Nie, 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 no nie możesz, jesteśmy w banku, Timo. Nie, tutaj jest, Spike, tutaj nic nie było, tutaj masz tam pieniądze, do sejfu możesz włożyć.
No ja. Trzymaj, trzymaj.
Dobra, okej, dobra. Ale jestem zmęczony, dobrze, trochę się przywitałem. No i teraz trochę roboty. No to sobie pan poklikam i do roboty. Dobra, okej, jest zrobione, ale się zmęczyłem cały dzień w pracy. Uff, no, Timo, okej, za pół godziny się widzimy, więc spokojnie.
No.
Dobrze, musimy się jeszcze jakoś pozbyć tych tutaj, którzy tutaj są.
Zapraszamy El Primo, Spike'a.
Zapraszamy na imprezę dzisiaj w gabinecie dyrektora.
Tak, zapraszamy.
Ło, impreza!
O.
To my z Timem chyba wyjdziemy tylko na chwilę, bo potem na burgera się umówiliśmy i z Leonem jeszcze, więc
A kto może iść?
Dobrze, dobrze.
No.
Do szybko.
tak, dobrze, dobrze. Dobrze, dobrze. To idziemy na tą imprezkę, ho, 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 ale będzie
Wszystko
Ale będzie
super.
przygotowane, zapraszamy.
fajnie! A będzie pizza?
Tak, wszystko przygotowane.
Zapraszamy.
Będzie pizza?
O, tutaj.
O, ja, ale
Można spokojnie
O ja.
impreza.
usiąść.
Ja, no dobrze, dobrze.
Przygotuję jakiegoś szampana.
O, okej, dobra. Co to jest? El Primo? Co ty tam?
To jest cukier do herbatki.
A, dobrze, cukier do herbatki,
A, okej, okej.
Tak, cukier do herbaty.
tak, dobrze, dobrze.
Proszę bardzo.
Cukier!
To trochę też wezmę.
Mogę?
Na co państwo ma ochotę?
Ja poproszę kawałek pizzy i trochę bananów.
Masz, ja wziąłem całą na wynos.
Dobrze.
O, dziękuję za pizzę na wynos.
To może jeszcze trochę wina?
Timo, trochę dla ciebie, tutaj
O, wino.
O, dzięki.
napój. Dobra. Ale się najadłem.
Ho, ho, ho.
O, no.
Dobra, to my idziemy, żeby przypadkiem nie było aż ten, trochę tłoczno jest, a my się umówiliśmy, więc tutaj miłej
No.
Ale jeszcze burgera po pizzy?
imprezki.
Tak głodni jesteście?
Tak, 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 no, miłej zabawy, to do zobaczenia jutro w
O. Pa.
No pchacie się jak małe grube świnki.
pracy.
Jak chcecie pizzę, to dzwońcie!
No, oj, tak, tak. Dobra, będziemy,
No to życzę wam smacznego, do widzenia.
No dobra.
dziękuję, pa, pa.
Pa!
Pa.
Dobra, pozbyliśmy się. Teraz idziemy się spotkać z jeszcze jedną dziewczyną.
No. A kto tak?
Ona miała załatwić rzeczy. To, pamiętasz tą klientkę, którą wywaliliście wczoraj z tego banku?
No tak, pamiętam.
No właśnie, to ona miała załatwić rzeczy. Jeszcze na dole Leon będzie na nas czekać.
Aha, okej.
Dobra, chodź, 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 ona tutaj czekała przed jednym z... O, jesteś, dobra. To, co ci napisałem SMS-em, masz wszystko?
Dobra.
No, tak mam.
Okej, dobra, rewelacja. To po kilofie dla każdego, żeby wziąć. Tam granaty jakieś. Ja poproszę jeszcze tą bazukę.
No.
O, to jest jeden. Okej, trochę amunicji. Okej, mogę bazukę? Mogę, mogę.
No.
Timo, tutaj masz granaty, ale też sobie też coś zostaw. Tutaj masz granaty, tutaj masz bazukę, jeszcze ammo. Tutaj też.
O.
Tutaj też, flashbangi. Weź sobie tutaj tego assault. Okej, dobra, chodźcie, chodźcie.
O, dobra, dobra.
Nie, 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 nie. Chodźcie, chodźcie, dobra. Wchodzimy. Ej, czekajcie.
Nie ma, tu nie ma nas.
Ja nie mam naładowanego. Ej, nie macie przypadkiem jeszcze jakiegoś granatnika czy coś, bo ja to nie mam naboi w tym. W tej bazuce nie mam w ogóle naboi. O, dobra, tutaj mam jeden. Dobrze, jest, jest, jest. Okej. To dobra, dobra. Okej.
Nie ma tutaj.
Chodźcie, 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 tutaj, tędy, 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 tędy. Okej, po cichutku, po cichutku otwórzcie, ja tam wam otwieram. Wchodźcie, wchodźcie. Cześć, Leon, jesteś? Leon, nie śpisz?
O, jestem, no.
O, dobra, tutaj masz shotguna.
Dzięki.
Trochę amunicji. Dobra, otwieraj, otwieraj bank.
A to ma.
Dobra, jest otwarte, super. Wbijaj, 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 wbijaj. Ja trzymam tutaj drzwi, żeby się nie zamknęły. Leon, chodź, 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 chodź. Wbijaj, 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 wbijaj. Dobra, wbijamy, wbijamy, wbijamy. Do środka, do środka, do środka, do środka, żeby nas nie złapali. Dobra, okej, zbierajcie tyle, ile można.
Ale
Dobra, szybko, każde złoto, jakie możecie. Sprawdźcie. Tutaj jest tak, to jest tak.
safe jakiś. Co to jest?
Syf? Nie no, coś jest tutaj, coś można ten zabrać. Sporo tego złota. Ej, co to jest? Ej, co to jest?
Trochę jest.
Co to jest? Dobrze, nie wiem, czy to jest ten dużo warte, czy nie. Dobra, teraz tylko jak wyjść stąd?
Ej, co to jest? Minionek, co to jest?
Nie wiem. Uwaga! Oj, przepraszam. <laughs> Dobra, wychodzimy. Ej, nie mam ten amunicji, znowu nie mam amunicji. O co chodzi? Oj, dobrze, mam.
Też nie mam.
Dobrze. Ej, nie możemy wyjść, to wszystko jest zablokowane.
Inspekcja, co tu się dzieje?
Ej, uwaga! Wbili,
Co tu się...
Chodź.
wbili! Uwaga, rzuciłem!
O!
A
Co tu się dzieje?
Podać się!
O!
Dobrze!
Biją, a nic nie...
Zabić, zabić!
A!
Szybko zwiewamy!
A!
Ej, bije mnie,
Uciekamy,
A!
bije!
uciekamy!
Bije! Zwiewaj, zwiewaj!
A!
Uciekamy, przeładowuję, przeładowuję, przeładowuję!
Uciekamy!
Wysadzam drzwi!
Gonić ich!
Uciekamy!
Dobra, zwiewamy szybko! Schody zniszczę, żeby się nie dostali!
A, granaty no!
A!
Aj, dorwali mnie, dorwali mnie, dorwali! O, dobrze, uciekaj tędy! Dobrze! Ej, ten El Primo mnie goni! Dobrze, zabity El Primo!
A!
A, dobra.
Oj!
A!
<laughs> Dobra. Zwiewamy szybko! Uciekamy, uciekamy, uciekamy! Rzucam granat! Jeszcze raz, uwaga!
Uciekamy!
O, uwaga, uwaga! Ała! Dobra, źle zrobiliśmy, rzuciliśmy za dużo tych granatów.
A, nic nie widzę.
Dobrze, lecimy szybko na stację, na stację, na stację! Chodźcie, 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 Timo!
Idę, bo nic nie widziałem.
Leon! Kajak, zwiewamy! Ej, tam strzelają cały czas do nas! Dobra, rzućcie coś. Aj, znowu ktoś rzucił!
Nic nie widzę.
Nic nie widzę, biegniemy, biegniemy, biegniemy! Dobra, chodźcie tutaj szybko!
Nie widzę.
Szybko za stację, szybko!
Idę, idę, idę.
O, ale się zgrzałem! Ja nie mogę! Uff. Jesteście? Kajak! Timo! Oj, oj, oj! Ile macie złota? No, ile macie złota? Ja nie mogę, ja mam 75!
Ej, minion.
No, no.
Minion, mamy, jesteśmy bogaci, patrz, co mamy.
Ile tego masz? Co? Ale dużo, dobra, ej, dobra, wracamy do mnie do domu i tam musimy rozdzielić cały łup, ale dobrze, dobrze, byle nas policja nie znalazła, okej?
Jesteśmy bogaci. Okej, okej.
Ja nie mogę, dobra, widzimy się u mnie w domu, tylko ciii.
No.
O, ale było emocji, co? Ja nie mogę, tego to się nie spodziewałem.
No.
Dobrze, mamy forsę, muszę stworzyć bank. Nie, nie, zbierz tą forsę tutaj, to nie jest potrzebna. Dobra, my kończymy odcinek, dzięki za to, że byliście. Obrabowaliśmy bank. Byle nas teraz nie złapali w kolejnym. Więc jeżeli chcecie więcej odcinków, to zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie kanał i do zobaczenia. Cześć, pa pa!
Pa.
Pa.